Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj przedstawię Wam ranking najlepszych postaci w The Seven Deadly Sins Grand Cross. Będę brał pod uwagę tylko te, które mam, ale jak widać troszeczkę ich jest, także spokojnie myślę, że w większości graczy to wystarczy. I ranking zrobiłem mniej więcej na zasadzie najlepsze, użyteczne, przeciętne, słabe. Można było to naprawdę na wiele sposobów rozkminić, że tam te na PvP, te na PvE. Kombinacji jest mnóstwo, ale chcę to zrobić też tak w miarę najprościej. Pokrótce opiszę te najważniejsze. Zobaczę, jak to wyjdzie, żeby to nie było też czasowo nie wiadomo jak długie, no bo najważniejsze są postacie, żebym opisał te najlepsze, reszta no to po prostu ich nie trzeba składać. Możecie się też po prostu wzorować tym, co ja ulepszam. No raczej bym nie, znaczy raczej bym ulepszał tylko te, które są potrzebne, także to też jest taka dodatkowa rada. Myślę, że będę raczej tylko zaznaczał, zobaczymy, jak to wyjdzie. Czyli tak, zaczniemy od zaznaczenia najlepszych postaci. To też jest temat, na co najlepsze, to jest też bardzo obszerna sprawa, ale po prostu będę się starał umówić to ogólnie użyteczne w grze. Czyli tak, Margaret jest jak najbardziej najlepszą postacią, ze względu na to, że wszędzie ją możemy użyć. Ma buff do atak, do ogólnych statystyk, ma zdejmowanie debuffów, jest no, archaniołem, godsem, co też ich nie jest tak dużo, a czasem no, fajnie pasują do jakichś eventów, także jak najbardziej jedna z najlepszych postaci. Ban również na PvP w topowych drużynach, do walki z Guild Bossem też pozwala robić na jedne z największych obrażeń, chociaż to już powoli się zmienia, ale naprawdę robi robotę. Dalej mamy Kinga, który razem z Banem tworzy super drużynę, a bez niego już tak średnio, dlatego tutaj bym zmienił na niebieski kolor, ponieważ jest użyteczny w określonych warunkach. Następnie Zeldris, to jest ciężka sprawa, ja na początku w ogóle go olewałem, a on działa na czwartym slocie, zwiększając innym postaciom statystyki w zależności od przeciwnika, ile ma debuffów. I to jest naprawdę duże, jeżeli możemy debuffować przeciwnika, czyli na przykład po prostu farmienie czegokolwiek z na przykład nim, który daje debuffy, nie wiem, czy widzicie mój kursor, chyba nie. No z jakąkolwiek postacią, która ma debuffy, to jest to jedna z najlepszych postaci na wybór na czwarty slot. Ale żeby go gdziekolwiek indziej używać jako pierwsza atakująca, to niekoniecznie, dlatego dam niebieską kropeczkę. Merlin, to jest ciężka sprawa. Merlin w ogóle jest inny obrazek niektórych postaci, bo jest Prima Aprilis, także mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzać, nie ma tak dużo tych postaci, raczej większość z nich jest podobna i dacie radę odgadnąć. Mam nadzieję, że to nie będzie problemem. Merlin robi świetne obrażenia, Na bossach, tym szarym demonie jest świetna. Wszędzie ma wielkie obrażenia, ale nigdzie jej w sumie nie używam. <laughs> Jakoś nie mam miejsca na nią w drużynie, ale naprawdę pod względem obrażeń robi świetną robotę. I tak się zastanawiam, czy użyteczna, czy najlepsza. No bo to jest jedna z najlepszych postaci, ale ja jej nie używam, czyli tak naprawdę no trochę jej odbiega od normy. Damy niebieski, chociaż dam niebiesko-czerwony. Niech będzie, że to będzie takie combo. Dalej. To będzie... Na razie pominę te słabsze, bo może po prostu na nich czasu nie starczyć, a to czy przeciętna, czy słaba, to na jedno wyjdzie. Meliodas... Nie pamiętam, jak on się nazywa. No Meliodas, ten demon. To też... To jest świetna sprawa, jeżeli mamy odpowiednią drużynę, także jak najbardziej. Myślę, że mogę dać nawet najlepszy, bo na PvP długo, długo był w topce. Też trzeba mieć same demony w drużynie, albo też tak połączymy w zależności od tego, co się dzieje, ale nie, niech będzie czerwony, bo to jest naprawdę jedna z najlepszych. The One Escanor bez wątpienia top, top. Wszędzie się przydaje, największe obrażenia w grze chyba jakie mogą być na jeden target. Ten Kyo, cały damy niebieski, ponieważ do farmienia jest jedną z najlepszych postaci, daje debuffy i ignite'y przeciwnikowi, świetna postać. Można powiedzieć, że najlepsza, ale dam użyteczny, bo mało gdzie się go używa, chociaż na PvP z banem też jest dobry, także można tak połączyć. Mówię, te tier lista to nie zawsze jest takie, wiecie, łatwe do powiedzenia, a ten ma, nie wiem, 10 na 10 punktów, ten 9 na 10, to jest takie bardzo subiektywne. <clears throat> Sariel 10 na 10 jest mega dobrą postacią do farmienia, do grania, i najważniejsze do bycia w tylnym slocie za postacią jakby, bo daje mega dobry grace, bo tam zwiększa jakby przebicie krytyka, także to jest jedna z najważniejszych postaci na czwarty slot. To samo tyczy się Tariela, który no, zwiększa jakby w zależności od defensywy to leczy, także to też jest świetna opcja. Elizabeth również najlepsza postać, tarcza, stun, heal, odbijanie damage'a. Również jak Merlin podobnie jest, nie używam jej za bardzo, ale jak już się używa, to robi robotę, naprawdę. Tylko w sumie Merlin to chyba na full czerwone guziczki zasługuje, bo jeżeli znajdziemy ją gdzieś ją używamy, to jest najlepsza. To ominę Starosa, użyteczna. Powiedziałbym, że nawet przeciętna, ale dużo jest modów, gdzie tam jednak ten counter od niego jest użyteczny. Zielonej Derieri nie jestem aż tak fanem. Czerwona jest użyteczna na bossach, chociaż też już coraz mniej i z one single target damage'em sporym z ultimate'a. Niech będzie niebieski, ale to tak troszeczkę podchodzi pod zielony. Tutaj Meliodas 10 na 10 postać, bardzo mocna.
Wszędzie dobry, naprawdę wszędzie. <clears throat> Single targety też bardzo, no, redukcja obrażeń daje całej drużynie świetny. Escanor też jest nadal użyteczny, ale w sumie mało gdzie. Dam go po prostu niebieski. King, najlepszy, tarcza, damage, wszystko jest. Może troszeczkę tego, no ja go niby nim farmię też. Nie, no jest naprawdę jedna z najlepszych postaci. Brunhild, nie dam jej się ani czerwonej, ani niebieskiej kropeczki, ponieważ jest użyteczna tylko na Birdzie. Ja ją zrobiłem na maksa, wszystkie kosmetyki, które uważałem dobre. Jej mi się ona przydaje, ale ogólnie bym olał dla nowych graczy, chyba że, no raczej bym olał. Dobra, tu na razie nie. Tu dam niebieski, ponieważ tylko na ptaku, na Birdzie i na tym Dirze jest w dwóch najcięższych eventach w grze jest bardzo, no, wymagana, bez niej ani rusz, ale nigdzie indziej. Zielony Arthur też wszędzie jest użyteczny, atak zwiększa zadawane obrażenia, zmniejsza otrzymywane, wszędzie go można użyć. Losway Meliodas świetny, naprawdę potrafił one-shotować wszystko. Teraz na PvP nie bardzo się nim gra, bo jest trochę słaby, za wolny i w ogóle. Dlatego niebieski, ale świetna postać. Tu bym olał. Tu na razie nie. Jej damy niebieską, ponieważ jest też jedną z najlepszych postaci jako tylny slot dla Escanora. Zwiększa jego critic damage i ogólnie ma dużo kosmetyków dobrych, więc warto ją ulepszyć. Gowther czerwony, rank upy, zwiększenie attack related stats, jeżeli mamy różne klasy, to jest świetna opcja. Tu już powiedzmy, że takie średnie postacie, myślę, że no zastanawiam się nad kolejnymi, no na przykład to i to jest fajne w pewnych okolicznościach, na przykład ten Meliodas jest dobry, żeby dać go na tylny slot, bo łatwo kosmetyki i w ogóle, ale aż tak bym nie szalał. Terry nawet mógłbym się pokusić o czerwoną kropkę, ale go nie używam, ale naprawdę jest kozakiem. Kontry, zwiększa sobie atak, naprawdę spore obrażenia na PvP, jest świetny, ale jakoś w drużynie mi brakuje jego, nie mam do niego kosmetyków, nie mam do niego ekwipunku, więc ja go nie gram. Może dam mu po prostu dwie niebieskie kropeczki, żeby nie było. Tu dalej bym olał. To jest użyteczna postać, tylko nie trzeba jej rozwijać jako tylny slot dla niebieskich postaci.
Ten jest użyteczny, zmniejsza atak, no z Critic Resistance, Critic Defense, jeżeli jest na czwartym slocie nawet, także świetna opcja. Bardzo rzadko, ale ona jest użyteczna, bo po prostu potrafi, żeby ktoś nie ginął. Tam jej niebieski, chociaż też to jest bardzo specyficzna postać do rozwijania. Ta jest też fajna jako SR-ka, ale nie dam jej niebieskiej. Ja ją dałem, bo też mam jej kosmetyki ulepszone, więc używam na tylny slot, ale myślę, że większość graczy już nie potrzebuje. Ta dwójka też jest dobra jako czwarty slot, ale też nie trzeba ich ulepszać. Do zielonych drużyn. Gowther czerwony, dam mu też czerwoną kropeczkę, chociaż już też go nie używam aż tak, albo dwie. Też ma rank upy, też ma zwiększanie atak, ale nie aż tak jak zielony i może disable atak. Także to też jest dobra opcja. Ten jest czwarty slot, chociaż drugi raczej Zeldris jest lepszy, także też może bez kropeczki. Ten jako czwarty slot dobry, ta jako czwarty slot ok. Nie jestem pewny, czy to jest ten. Bodajże on jest jedną z najlepszych postaci do farmienia z swoim reliktem. Ja nie mam reliktu, nie mam na nim statystyk, ale damy niebieską kropeczkę. Ten jest ok, ten też jest dobry do farmienia. No może ok, to bym aż tak nie zaznaczał. Damy przeciętne im później. Z grubsza myślę, że to tyle z takich ważniejszych postaci, które są użyteczne, dobre. Możemy jeszcze temu dać. Zobaczcie na samym końcu. No jak on ginie, to zwiększa wszystkim ki do maksa. Niektóre stage, niektóre etapy walki to są dobre z tym. Dobra, to jeszcze możemy spróbować szybko zrobić. Zmienić kolor. No i kurczę, nie trafiłem. Dobra, jeżeli chodzi o przeciętne słabe, to już będę bez opisywania, po prostu poklikam na nie i zobaczycie. Albo coś tam opiszę. Ta na przykład na tego nowego demona, jakiegoś tam purple, czy jak, nie, nie purple. No tego hell poziom jest, można ją używać jak najbardziej. Ta gdzieś tam znajduje zastosowanie, ale bardzo specyficzna, więc aż tak bym się nie rzucał. Brunhild, tak jak mówiłem, jest świetna na ptaka, ale raczej tylko tam. Ogólnie jest fajna, ale wydaje mi się, że w przyszłości straciona na swoim użyteczności. I mega sprawa, co tutaj nie pokazałem, jeszcze jest Magelda. Magelda top.
Nie mam jej tutaj, ona też powinna być na czerwono zamiast Brunhild. Jeżeli jej nie macie, no to Brunhild jest ok. Jak macie Mageldę, no to ona naprawdę sama przechodzi Birda, może nie sama, ale ten Bird i Deer to jest naprawdę użyteczna postać do tego. Dalej, gdzieś tam jej stun z ultimate'a i czasem odejmowanie no decrease ranków, czy też na reverse stage się przydaje, czyli Elaine i tak trzeba, chociaż teraz wyszła nowa Elaine, która raczej jest lepsza niż ona, ale damy jej przeciętną opcję, tak gdzieś się też może użyć, ten do farmienia może gdzieś tam być, tym bardziej, że nawet na swoją pasywce jeszcze daje, no pasuje do drużyny z banem, czyli niech będzie przeciętny. Ten też jest przeciętny, bo jest bardzo dobry, ale tylko w ban teamie. To też gdzieś znajdziecie jej zwiększenie ultimate'ów, że może być użyteczne. Ten, tak jak mówiłem, na tylni slot, no dla mnie jest użyteczny, dla większości graczy nie będzie. Ona jest świetna na PvP, ale trzeba mieć też konkretną drużynę. Ona też jest ok, to też jest bardzo fajna, nawet w banie, w drużynie, na jakimś evencie. Ale Meliodasowi dam niby czarną kropkę, choć wydaje mi się, że u mnie w drużynie zasługuje na wyższy ranking, ale dla nowych graczy użyteczny, nie ma za dobrego innego, więc użyteczny. Ten gość użyteczny, on wszystko wyłącza poza atakami, to też jest czasem dobre. Ten może być użyteczny, King użyteczny, heal jakiś tam ma niby, usuwa debuffy, ale już na te czasy mało grany. Ona... Dobra, damy jej też takie kropki, gdzieś tam może jej użyjecie. Ta jest dobra na gildyjnego bossa. Jednego, nie pamiętam którego. No, co się Derieri gra. Bo tak zmniejsza critic resisty. Ta czasem może być, bo zmniejszy resistance. Od resistance zmniejsza pierce rate. Dobra. Myślę, że bardzo rzadko, ale gdzieś tam te użyjecie. Ale dam czerwony, czerwony, znaczy czarny. Gdzieś tam może te postacie użyjecie, co zaznaczam, ale ja niekoniecznie. Mam je na przykład wylewelowane, bo kiedyś były dobre, albo były potrzebne na River Stage, także tam może i tak będziecie musieli z nich skorzystać. Mi się wydaje, że niekoniecznie. Ta czasem jest na jakiś fajny event potrzebna, ten może być na gildyjnego bossa. Ona to tak średnio, ale niech będzie tu. On niby zwiększa atak, ale no bez przesady. Roxy jest dobra. Ten jest dobry do debuffowania, ale nieużywany. Nie. Ten jest dobry na tego ostatniego demona, co wyszedł. Jeżeli mamy całą zieloną drużynę. Okej, okej, okej.
Hop. No myślę, że już reszta postaci to jest taka bardzo zależna od tego, co się dzieje. No ten ban, no ja nie wiem, on na przykład bije wszystkich, zabiera ich statystyki, ale no nie jest dobry. To zresztą była jedna z pierwszych dobrych postaci, jaka wyszła. No na przykład teraz te, co zaznaczam, no to gdzieś tam możecie znaleźć użyteczność tych postaci, ale nie wydaje mi się. Dobra, myślę, że to tyle. Resztę postaci mogę, co nie zaznaczyłem, można śmiało powiedzieć, że to są albo przeciętne, albo gdzieś tam może użyteczne. Jeszcze zaznaczę te zielone, które są ok, a to, co nie jest zielone, to po prostu jest słabe. No ten to w ogóle jest niby lepszy, Gowther, ale nie, no na PvP tylko, także bardzo specyficzna postać, drużyna i w ogóle tyle. Wydaje mi się, że to tyle z takich ważniejszych postaci. Kierujcie się czerwonymi i niebieskimi. No i ta jeszcze na tylny slot i ta. Także to tyle. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Może macie jakieś lepsze przemyślenia, jakieś uwagi, co tutaj nie dodałem. To na pewno innym się przyda. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.